Cześć Wam, dzisiaj będzie taki odcinek trochę o żywieniu kur. Opowiem Wam, czym należy żywić kury, jak należy dbać o kury, jeżeli chodzi o kury. I tak na dobrą sprawę w zależności od tego, jakie hodujemy i na co. Czy to jest na mięso, czy na jajka, czy po prostu mamy takie swoje, no dla siebie jajka wiejskie. Jeżeli chodzi o prawidłowe żywienie, no to tak. Dużo czynników na to wpływa. Główne rzeczy takie, które wpływają, no to na pewno jest kukurydza, pszenica, jęczmień, olej rzepakowy, kreda pastewna, jakieś tam premiksy. Ale to tak jak mówię, te rzeczy znajdują się w paszy, w zależności co podajemy. Możemy dawać warzywa ze swojego gospodarstwa plus zboża. No i wtedy na pewno będą te jajka zupełnie miały inny smak i to wtedy można nazwać to jajkiem wiejskim. Można dodawać paszy, no ale wtedy są jajka na dobrą sprawę tak jak w sklepie byśmy kupili. One dużo się nie różnią, tylko tyle, że kury sobie chodzą po wolnym wybiegu. I tak naprawdę no, stosowanie tych pasz zależy od wieku ptaków, no, są przystosowane do ich potrzeb w okresie nieśności, prawda? No tak dla ogólnienia, jeżeli chodzi, tak odnosząc się już do tych pasz, no to na pewno w pierwszym okresie potrzebna jest odpowiednia ilość białka ogólnego i tych składników mineralnych na potrzeby właśnie rozwijania jakichś tam tkanek u kur. Jeżeli już się niosą te kury, no to wtedy powinno być zapotrzebowanie odpowiednie na białko i wapń. No to wpływa na tworzenie jaja. Dodaje się jeszcze jakieś tam siemię lniane. Więc tak jak mówię, można kupować gotowe pasze, można samemu robić pasze, albo to mieszać po prostu i stosować trochę swoich, trochę gotowych. Jeżeli chodzi o pobieranie paszy, no to jest to od 100 do 130 gram mniej więcej mieszanki. No zdarza się, że kury pobierają 150, nawet 200, no to w zależności na co hodujemy te kury i po co je hodujemy i czy po prostu te kury są, no jakiej rasy są te kury, też od tego na pewno to zależy. Trzeba brać pod uwagę, że tak naprawdę żywienie kur wpływa na liczbę jaj, jest jednym właśnie z głównych czynników. No jeszcze wpływa na to długość dnia, tak jak już wcześniej wspominałem, i temperatura oraz warunki, w jakich te kury przebywają.
No jeżeli byśmy tą mieszankę, czy nawet tą paszę, tak, czy nasze składniki, nasze zboże, które mieszamy u siebie na gospodarstwie, źle zbilansowali, no to na pewno będzie to wpływać na obniżenie liczby jaj i może powodować no, uszkodzenie skorupy. Można kupować w zależności, no można kupować na przykład jakąś śrutę, można kupować zboża, jęczmień, po prostu to wszystko mieszać, pszenicę, jęczmień. Większa ilość żyta no nie jest zalecana. No, tu sobie kurki jedzą. Co do wody, no to wiadomo, no to jakby rzecz oczywista, woda musi być cały czas najlepiej wymieniana codziennie, żeby ona była czysta, żeby się tam żadne mikroorganizmy nie tworzyły w tej wodzie. Nie zaleca się w ogóle, nie wiem, czy nawet wolno stosować już dla takich większych producentów, mówię, no bo tak jak mówię, my chowamy na swoje potrzeby, no to tutaj nie, takich rzeczy na pewno nie będziemy używać, mamy zboże ze swojego pola, tak samo jak warzywa, ale musimy mieć wgląd na to, że no niekorzystnie na smak wpływa na pewno ta mączka rybna cała, zepsuta woda, zła pasza, no to jakby wiadomo. To są takie główne czynniki. Wiadomo, chodzą sobie po wolnym wybiegu, to tutaj kamyczka sobie mogą jakiegoś dziubnąć albo trochę zieleninki złapać, jeżeli chodzą po trawce. No tutaj akurat tej trawy może nie widać ze względu na to, tam mają rzucone jakieś, podejdę wam pokażę, ze względu na to, że to wszystko już jest przez nie przejedzone, aczkolwiek w przyszłym sezonie planujemy po prostu puścić je na inny wybieg, żeby miały dużo zielonej trawy i żeby sobie mogły pochodzić po wolnym wybiegu. O, tutaj mają rzuconą zieleninkę po prostu, żeby sobie mogły trochę pojeść. Tak wam chciałem właśnie pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Więc tak podsumowując, no pasza musi być zbilansowana.
Tak, żeby dostarczyć wszystkich wartości odżywczych kurom. Można podawać wysokobiałkowe śruty, no jakąś tam powiedzmy sojową też. Śrutę rzepakową ma wprawdzie no więcej węglowodanów, chociaż nie tak dużo powiedzmy jak ta słonecznikowa. No ale to może powodować to, że będzie składanie małych jaj u kury i zmiana smaku i zapachu tych jaj. Można podawać jako źródło białka jakoś taki na przykład lucerny trochę, koniczyny. Można dać jakichś tam płatków owsianych. No tak naprawdę wszystko, co mamy w jakiś sposób na gospodarstwie, jeżeli jesteśmy rolnikami, czy nawet mamy na swoje potrzeby 3-4 kurki, no to też możemy po prostu podawać to, co mamy, jakieś tam <laughs> resztki z obiadu, aczkolwiek no na to też bym jakby uważał, no to bo w zależności co jemy, też kura, no można powiedzieć, że zje wszystko, ale nie wszystko jej służy, więc myślę, że na to na pewno trzeba zwrócić uwagę. Także mówię, to by było na tyle. Gdybyście mieli do mnie jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzu, ja postaram się wam odpowiedzieć. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.